Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj będziemy sobie walczyć z przekształcaniem wzorów. Tych podpunktów jest troszkę, więc od razu przystępujemy do akcji. Mamy podpunkt A, wyznacz A. Widzimy, że A jest przez coś pomnożone, więc my przez to coś, przez co A jest pomnożone, musimy sobie stronami podzielić. W całym tym filmie będę dzielenie zapisywał jako kreskę ułamkową, a nie dwukropek. A więc obie strony równania dzielimy sobie przez A. Dostajemy B podzielone przez A, to się równa A razy C podzielone przez A. A nam się skraca i zostajemy ze wzorkiem B przez A, to się równa C. Patrzymy sobie na podpunkt B, wyznacz T i widzimy, że T jest w mianowniku. Trzeba przekształcanie zacząć od wyciągnięcia symbolu, który chcemy wyznaczyć, z mianownika. A więc mnożymy sobie stronami przez T. Dostajemy V razy T, to się równa S przez T razy T. T nam się skraca i zostajemy ze wzorem V razy T, to się równa S. I teraz okazuje się, że nasza niewiadoma T jest pomnożona przez V, a więc my przez V będziemy musieli sobie stronami dzielić. Wykonujemy to dzielenie od razu. T to się równa S przez V. Patrzymy sobie na podpunkt C i widzimy, że nasza niewiadoma D jest pomnożona przez taki iloczyn B razy C. Więc od razu przez ten iloczyn B razy C sobie dzielimy. A zatem dostaniemy A podzielone przez B razy C po lewej stronie. To się równa B razy C razy D podzielone przez B razy C po prawej stronie. Skracamy po prawej, co się tylko da, a zatem B i C. I przepiszmy sobie ostatecznie wzorek A podzielone przez B razy C to się równa D. Patrzymy sobie na podpunkt D i widzimy, że nasz x jest zarówno przez coś pomnożony, jak i podzielony. A zatem stronami mnożę sobie przez a, tak żeby czyścić wokół tego x. Dostaniemy z razy a to się równa x razy y podzielone przez a razy a. Na razie tylko zapisałem to obustronne mnożenie. A nam się redukuje i zostajemy ze wzorem z razy a to się równa x razy y. Stronami dzielimy sobie przez y.
ponieważ widzimy, że właśnie przez niego pomnożony jest x. Przepiszmy sobie jeszcze z razy a to się równa x razy y i dzielimy przez y. Dostaniemy z razy a podzielone przez y to się równa x. I patrzymy sobie na drugą kartę, gdzie mamy kolejne cztery przykłady. Zaczynamy od przykładu E. Niewiadomą jest C, zarówno przez coś pomnożone, jak też mamy tutaj coś dodane. I zaczynamy właśnie od pozbycia się tego, co jest dodane, poprzez jego odjęcie stronami. Po lewej stronie będziemy mieli A minus D, to się równa B razy C. Widzimy, że nasza niewiadoma C jest pomnożona przez B, więc stronami sobie przez B dzielimy. I dostajemy A minus D na B, to się równa B razy C na B. B nam się skraca, możemy sobie przepisać, chociaż jest to niekonieczne. Drogi widzu, zwróć również uwagę, że ja tutaj bardzo dużo rzeczy robię bardzo dokładnie. Na sprawdzianie na pewno tak bym tego nie rozwlekał, tak samo nie rozwlekam tego w innych moich filmach. Patrzymy sobie na podpunkt F. Naszą niewiadomą jest A, które jest tutaj. Zaczynamy od pozbycia się tego mianownika. Mnożymy sobie stronami przez 2 i muszę mnożyć każdą jedną rzecz. A zatem dostanę 2v, to się równa 2v0 razy t, odjąć at kwadrat, już bez tego dzielenia przez 2. Teraz widzimy, że do iloczynu, w którym znajduje się nasza niewiadoma a, mamy dodane 2v0 razy t. Tutaj przed tym znajduje się niepisany plus. A więc my stronami sobie 2v0t odejmiemy i dostaniemy po lewej 2v minus 2v0 razy t to się równa minus at kwadrat. Teraz widzimy, że nasze a jest pomnożone przez minus jedynkę i przez t kwadrat. Więc my będziemy sobie stronami dzielić przez minus t kwadrat.
I dostaniemy 2v minus 2v0 razy t podzielone przez minus t kwadrat, to się równa a. Co prawda taki wzorek nie istnieje, jak zresztą duża część wzorów, które się pojawiają w tym filmie, ale dla nas przy takich algebraicznych przekształceniach to nie ma kompletnie żadnego znaczenia, czy dany wzór istnieje, czy nie. Patrzymy sobie na podpunkt G i tutaj mamy wyznaczyć R. Widzimy, że R podniesione do drugiej potęgi znajduje się w mianowniku, więc zaczynamy od pozbycia się go, tego mianownika, poprzez mnożenie stronami przez r kwadrat. Dostaniemy f razy r kwadrat, to się równa g m duże m małe, tutaj sobie jeszcze przepiszę, razy r kwadrat. Tutaj sobie skracamy i znowu sobie przepiszmy. F razy r kwadrat to się równa g mm. Widzimy, że nasze r kwadrat jest pomnożone przez f, więc stronami sobie przez f dzielę. Dostanę r kwadrat równe g m duże m małe przez f. I tutaj, jeżeli mamy drugą potęgę właśnie z naszej niewiadomej, to musimy sobie stronami spierwiastkować. A zatem r kwadrat pod pierwiastkiem drugiego stopnia to będzie po prostu r. Może tutaj zrobię sobie taką linię, żeby oddzielić. Natomiast cały ten ułamek znajdzie się pod pierwiastkiem drugiego stopnia. I dostaniemy tutaj G MM podzielone przez F, tak jak mówiłem, pod pierwiastkiem drugiego stopnia. I patrzymy sobie na podpunkt H. Tutaj mamy wyznaczyć G. To G znajduje się pod pierwiastkiem, a więc najpierw będziemy sobie stronami podnosić do drugiej potęgi, to zapisuje się właśnie w taki sposób. Czyli po lewej będziemy mieli v kwadrat, a po prawej zniknie nam pierwiastek GM przez R. I teraz zaczynam czyścić wokół mojej niewiadomej. Widzę, że mam tu dzielenie przez R, a więc stronami przez R będę sobie mnożył. I po tym mnożeniu dostanę v kwadrat razy R, to się równa G razy M.
Widzimy, że nasza niewiadoma g jest pomnożona przez m, a więc będę sobie przez m stronami dzielił. Dostanę v kwadrat razy r podzielone przez m. To się równa gm i zapiszmy sobie to dzielenie przez m. M nam się oczywiście zredukuje. I patrzymy sobie na ostatnie dwa przykłady w tym przydługim filmie. I one wydają się na pierwszy rzut oka bardziej zaawansowane, ponieważ nasza niewiadoma znajduje się po dwóch stronach znaku równości. Tutaj i tutaj. Musimy sobie wszystkie rzeczy, w których jest nasza niewiadoma, przerzucić na jedną stronę znaku równości. Czyli stronami odejmiemy sobie a razy x i po lewej stronie będę miał a razy m odjąć a razy x, to się równa x razy b. Teraz po lewej stronie wyłączamy sobie a przed nawias. A zatem zapisuję sobie a i zaczynam się zastanawiać, a razy co da mi a razy m. Oczywiście tutaj wpisuję m. A razy co da mi minus a razy x. Oczywiście razy minus x. Prawą stronę przepisuję bez zmian. Teraz nasza niewiadoma jest pomnożona przez pewien nawias. A zatem my przez ten nawias musimy sobie podzielić. Dostajemy coś takiego. Ja zapiszę jeszcze to dzielenie. Mamy zapisane i teraz tutaj skraca nam się ten nawias z całym licznikiem. Czy też powinienem powiedzieć z całym mianownikiem. I przechodzimy sobie już do ostatniego podpunktu. Tutaj mamy wyznaczyć c i znowu widzimy, że ono występuje po dwóch stronach znaku równości. Tutaj jest dodatkowo przez coś dzielone. Zaczynamy od pozbycia się tego mianownika, czyli od mnożenia stronami przez 2. Dostaniemy 2cx, to się równa c razy y minus 2dg. Teraz wszystkie rzeczy, w których jest nasza niewiadoma, musimy mieć po jednej stronie. A zatem, przepraszam, odejmujemy sobie stronami cy.
Dostaniemy 2cx minus cy to się równa minus 2dg. C, czyli naszą niewiadomą, po lewej stronie wyłączamy sobie przed nawias. Dostaniemy c i w nawiasie c razy co da mi 2cx. No oczywiście c razy 2x. C razy co da mi minus cy. Oczywiście c razy minus y da mi właśnie minus cy. Zawsze możemy sobie takie wyłączanie przed nawias sprawdzić mnożeniem. Po prawej stronie nic się nie zmienia, minus 2dg mamy. I tutaj stronami dzielimy sobie przez cały nawias 2x minus y, ponieważ to właśnie przez taki nawias jest pomnożona nasza niewiadoma c. Teraz pozostaje nam już tylko zapisanie tego. I drogi widzu, mam nadzieję, że Cię tutaj dzisiaj nie zamęczyłem. Oczywiście ja wszystkie te podpunkty robiłem mega dydaktycznie. Aż do przesady wszystko przepisywałem i starałem się, żeby wszystko było mega porządnie zapisane. Na sprawdzianie, na maturze w adrenalinie, na egzaminie robimy to wszystko zazwyczaj szybciej i mniej dokładnie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.